Z tematem. Już sobie rozebrałem wczoraj trochę Hondy, praktycznie całą. Yy, co, koła wyściągałem, wszystko, plastiki, wszystkie elektryki wyściągałem. Ściągniemy dzisiaj wahacz. Zobaczymy, czy tam jakieś łożyska są. No, a ogólnie co dzisiaj mi przyszła opona na tył. Zamówiłem też na przód, ale gościu się jebnął i, i wysłał mi dziewiętnastkę na tył zamiast na przód. I już mam spakowaną, żeby mu to odesłać. A tak to oponka nowa w zajebistym stanie, znaczy używana w zajebistym stanie. Yy, fajnie będzie się tutaj kopać. Rozmiar szesnaście dziewięćdziesiąt na sto. Także będzie gitara. Co tutaj trzeba zrobić, żeby ściągnąć wahacz? Trzeba odkręcić amortyzator. Tak. Kiwaczkę trzeba tu odkręcić i wyciągnąć tą ośkę. Ośka to już wychodzi, z tego co widzę. Sprawdzimy sobie wszystkie łożyska. O, tutaj już wyszła ośka ładnie. Tutaj co napisane mam łożyska na koła. Tył, przód. Już wyciągnąłem. Ogólnie co z przodu były git, gniazda, ale z tyłu są już wyrobione gniazda na łożysko, więc albo tutaj jakieś blaszki wstawimy, albo coś będziemy kombinować, zobaczymy. Dobra, dziewiętnastka. O, ała, kurde. Oklejinkę już mam zamówioną na Hondę. Niedługo przyjdzie. A weź to, panie, tę ramę ściąg i zrób. O kur... Zrób pan tak. O, nie lepiej? Pewnie, że lepiej. Dobra, czyli to musimy odkręcić tutaj. O, git. Tu, tu.
Ale rolka jest zjedzona. O matko. Już to widzę. O dziwo te wszystkie ośki wychodzą dobrze. O. Dobra. Wahacz jest nasz. Jakieś tam łożyska chyba są. Ściągniemy ten ślizg. Tu rolka, ale zjedzona, masakra. Trzeba to nowe, kurde, kupić wszystko. A jako tako na kiwaku nie ma takich luzów. Tutaj trzeba by takie tuleczki dorobić, żeby nie było luzu. Amortyzator suchy to, to gitara. Ciekawe, czy jest nawet ten. Powietrze. Coś tam jest. Czyli będzie git. Dobra. Dobra. Dobra jest. A ty co robisz?
Będę kurwa go bebeszył.
Romed Monster.
Ro Romet Monster?
Romed Monster. Będzie. Patrz, jaka rolka, chłopie, zjedzona. Nie, czekaj, nie tu. Tutaj. Ta.
O kurwa.
Kurwa, chłopie, chyba fabryczny jeszcze.
A to se chyba uto, ut, ut, utoczysz se.
Z teflonu chyba zrobię.
O, aluminiowy.
Albo ameliniowe.
Nie, telefon chyba będzie lepszy.
Teflon w środku się zrobi takie na łańcuch, żeby...
To zawsze chuj tu wymyślił Segery, albo kurwa te... Wiesz, to sprężynowe takie.
Ślizg też, kurde, na wykończeniu. To dziwne, że śrubki jeszcze są.
O, yeah!
W sumie to tyle. Później sobie ściągnę zawieszenie przód. Ale jeszcze amora wszystko ściągnę, rozbierę. I jak trzeba będzie, to się łożyska kupi.
O!
Będzie chodzić.
O młotki.
No i jest przytarte trochę, ale będzie.
Co pytał?
No nie, tu wahacz trochę od łańcucha, ale to to nic.
Ślizg się skończył do
No ślizg pewnie podejrzewam, że komuś było szkoda trzydzieści złotych na ślizg. No i nie kupował, nie? Więcej nie będzie kosztował jak trzy dychy, podejrzewam.
Sworzeń wychodzi. No nie możecie.
Rumet. A uszczelniacz też zajebiście wystaje.
Mhm.
Nie wiem, czy tak, <laughs> tak powinno być pewnie, nie?
Jest pewnie w twoim wieku. No to dobrze dostawał wpalnik ten komar, kurwa.
No. Dobrze, dobrze. Dobra, tyle będzie na dziś. Demontaż. Tu coś trzeba będzie pospawać. Podmalować.
Dobra.
I będzie luks.
Nie wiem, od czego jest ta śruba.